Sadzenie roślin okrywowych dobrze wcześniej zaplanować. Wziąć pod uwagę ich wygląd, wymagania, zapoznać się z miejscem, które chcemy obsadzić. Przede wszystkim roślin okrywowych nie powinniśmy sadzić pojedynczo. Jedną taką, drugą inną, tylko większymi partiami, po kilkanaście, kilkadziesiąt roślin. Powinniśmy wziąć pod uwagę strefę klimatyczną, w której mieszkamy. Jeżeli są ostre zimy, powinniśmy unikać roślin, które przemarzają. Komponując rośliny, dobierając je do konkretnego miejsca, warto też wziąć pod uwagę wymagania glebowe, czyli takie mało wymagające, jak chociażby clematis praecox, barwinki, trzmielinę, możemy praktycznie posadzić na każdej glebie. Bardziej wymagające, jak powojniki z grupy Atragene, czy byśmy chcieli z grupy Viticella, czy wielkokwiatowych, późno kwitnących, to gleba musi być lepiej doprawiona. Tutaj mamy stosunkowo żyzną ziemię, czyli jakichś dużych ulepszeń nie będziemy musieli stosować. W pewnym miejscu są przewidziane powojniki z grupy Atragene, odmiana Lemon Dream, tam wtedy tylko będziemy zaprawiali dołki. Planując, powinniśmy wziąć pod uwagę też siłę wzrostu roślin, tak żeby nie sadzić koło siebie roślin bardzo intensywnie rosnących i słabo, ich wysokość, barwę liści, barwę kwiatów, porę kwitnienia, żeby ze sobą się to wszystko komponowało. Rośliny okrywowe, czy to będą jakieś pnącza, czy to będą krzewinki, sadzimy w różnej rozstawie. Jeżeli sadzimy powojniki z grupy Atragene, czy powojnik praecox silnie rosnący, czy wielkokwiatowe, późno kwitnące, sadzimy mniej więcej jedną roślinę na metr kwadratowy. Przy powojnikach z grupy Integrifolia, takich jak Sizaja ptica, sadzimy około czterech do pięciu roślin na metr kwadratowy. Obsadzając barwinkiem mniejszym winka minor, sadzimy osiem do dziesięciu roślin na metr kwadratowy. Czyli trzeba to uwzględnić. Kolejnym etapem y, powinno być stworzenie jakiegoś planu, zarysu. Czyli wymierzyliśmy ten teren, y, Patrycja y, przygotowała y, taki planik.
Tutaj te najmniejsze rośliny, również zimozielone, posadziliśmy na froncie. Chcieliśmy, żeby one stanowiły całoroczną dekorację i później stopniowo coraz większe rośliny Tutaj do tyłu, pod drzewami hortensje, które dobrze zniosą cień i będą się po konarze wspinały. Z tyłu, gdzie ta pielęgnacja będzie trochę gorsza, posadziliśmy mniej wymagające rośliny. One są przy tutaj jezdni i nie będzie im przeszkadzało, jeżeli będą trochę uszkodzone przez samochody, bo, ponieważ silnie rosną.
Tak, i teraz, żeby zaplanować, ile potrzebujemy roślin, żeby nie kupić ich za mało, za dużo, dobrze jest to podzielić na taką siatkę i tutaj to Patrycja zrobiła metrową, wiedząc, ile roślin sadzi się na metr kwadratowy, czy jedną, czy trzy, czy cztery, czy pięć, sadzimy zawsze w tak zwaną piątkę rzymską, czyli na przemian między sobą. Rozrysowane jest tutaj na takie metrowe kwadraty, poznaczone i można wyliczyć, ile jakiej rośliny potrzebujemy, tyle zamawiamy, kupujemy, to bierzemy się za rozstawianie roślin. Niskie rośliny okrywowe, takie jak barwinki czy trzmielina fortunea, Euonymus fortunei, wystarczająco dobrą jakość mają, jak są uprawiane w małych doniczkach półlitrowych dziewięć na dziewięć. Jej się tak dosyć gęsto sadzi. Proszę zobaczyć, bogaty system korzeniowy. Są to rośliny tutaj zarówno barwinki, jak i ta trzmielina mało wymagające, dlatego specjalnie nie będę zaprawiać tej ziemi. Po prostu wsadzam mniej więcej na tą głębokość, co rosły do tej pory. W momencie, kiedy mamy sadzić powojniki czy pnącza, one powinny być już uprawiane w większych pojemnikach, co najmniej dwulitrowych. To jest dobry materiał, to jest clematis z grupy Integrifolia Sizaja Ptica. Proszę bardzo, z dwulitrowego pojemnika, zdrowe korzenie. Tutaj są trzy pędy, nawet jakby były dwa, to wystarczy. Przed sadzeniem były namoczone w wodzie, widać, że są porządnie napite, tak żeby nie sadzić suchych roślin. Dla roślin silnie rosnących, takich jak powojniki czy inne pnącza, lepiej jest przygotować głębszy dołek i go zaprawić. Co najmniej taki czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Do tego dorzucę trochę dobrze rozłożonego obornika. My kompostujemy przez półtora roku obornik wymieszany pół na pół z korą. On jest wtedy nie za ostry, to zgłada się nadmiar azotu. Do tego trochę takiego podłoża, głównie torfowego, żeby dodać substancji organicznych. Może nie być tak dużo. Do tego trochę ziemi mineralnej, żeby był lepszy kontakt z podłożem.
Powojniki wielkokwiatowe z grupy Integrifolia czy Viticella sadzimy dwa trzy centymetry głębiej niż rosły dotychczas. Jeżeli sadzimy powojniki z grupy Atragene, to na tą samą głębokość co rosły dotychczas, bo one nie lubią głębszego sadzenia. Za mocno nie ugniatamy, żeby było powietrze. Tutaj po posadzeniu jeszcze obsypiemy korą. Przysypiemy nawet jak z liśćmi, potem te liście możemy wyjąć. Po obsadzeniu, wyściółkowaniu wszystko podlejemy. Pielęgnacja co najmniej przez dwa lata jest potrzebna. Przycinanie, żeby się rośliny dobrze rozkrzewiły, następnie odchwaszczanie, dlatego, bo jeszcze te rośliny nie są w stanie konkurować z chwastami, żeby chwasty je nie zdominowały. Po mniej więcej dwóch, trzech latach powinny zarosnąć i będą już efektownie wyglądać. Możemy pooglądać, jak to wygląda w innych miejscach, które wcześniej były obsadzone.